Hans Frank to postać, która zapisała się w historii jako współodpowiedzialna za śmierć milionów ludzi. Jako generalny gubernator okupowanych terenów polskich odpowiadał za terror i masową eksterminację. Sam siebie nazywał królem i wybrał Wawel na swoją rezydencję. Oprócz bezwzględnego wykonywania rozkazów Adolfa Hitlera, był także odpowiedzialny za grabież dzieł sztuki oraz wyniszczenie polskiej inteligencji. W odróżnieniu od wielu prominentnych nazistów, został schwytany, postawiony przed sądem i poniósł odpowiedzialność za swoje zbrodnie. Jak przebiegał proces Hansa Franka? Hans Frank został zatrzymany przez Amerykanów 4 maja 1945 roku w domu Haus Bergfrieden. Aresztowania dokonała grupa pod dowództwem porucznika Walter Steina z 7. Armii. Frank przyjął zatrzymanie z pokorą, oddając do dyspozycji siebie oraz prowadzony przez całą wojnę dziennik, który później stał się jednym z najważniejszych dowodów przeciwko niemu. Został przewieziony do więzienia w Tegernsee, gdzie żołnierze amerykańskiej Rainbow Division pobili go brutalnie. Żołnierze byli rozgniewani, ponieważ to oni 29 kwietnia wyzwolili obóz Dachau, a widok tamtejszych warunków był dla nich szokiem. To zapewne wtedy Hans Frank zdał sobie sprawę z powagi swojej sytuacji. Po pobyciu próbował popełnić samobójstwo, jednak bezskutecznie. Ten fakt odkrył psychiatra Leon Golden, który zauważył świeże blizny na jego krtani. Frank podejmował jeszcze inne próby samobójcze. Między innymi w lazarecie w Berchtesgaden zranił się na łokciu i nadgarstku. Jego stan psychiczny był bardzo zły. Czuł się zdołowany zarówno swoją sytuacją, jak i klęską Rzeszy oraz śmiercią Hitlera, o czym otwarcie mówił psychologowi Gustawowi Gilbertowi. Przed procesem w Norymberdze był przewożony między różnymi więzieniami, między innymi w Augsburgu, Monachium i Mondorf-les-Bains, gdzie przetrzymywano innych nazistowskich zbrodniarzy. Alianci określali te miejsca mianem Eschken lub Dustbin, co znaczyło dosłownie kosz na śmieci. Frank nie nawiązywał tam bliższych kontaktów z innymi więźniami, co było zgodne z jego pozycją w strukturach nazistowskich. Choć z pozoru wydawało się, że był kluczową postacią, w rzeczywistości pozostawał w cieniu, często przegrywając konfrontacje z prominentnymi nazistami, takimi jak Heinrich Himmler czy Hermann Göring.
Sam Hitler traktował go z dystansem. Nadał mu funkcję generalnego gubernatora, ale rzadko z nim rozmawiał i nigdy nie odwiedził go na Wawelu, co Frank bardzo przeżywał. W czasie więzienia Frank zamknął się we własnym świecie, często spacerując z modlitewnikiem i manifestując swój powrót do kościoła. Religia miała dla niego być przede wszystkim ratunkiem dla życia. W swoim pamiętniku zanotował: Czuję się niewinny i jestem niewinny. Z Bożą pociechą wypatruję wszystkiego, co nadejdzie. Te słowa brzmią wyjątkowo fałszywie, gdy przypomnimy, że rozkazywał eksterminację polskiego duchowieństwa i działał wbrew naukom Kościoła. 25 sierpnia 1945 roku Frank został przewieziony do Pałacu Sprawiedliwości w Norymberdze, gdzie miał się odbyć jeden z najważniejszych procesów w historii powojennej Europy. Pałac był jednym z niewielu budynków, które przetrwały styczniowe bombardowania, a Norymberga była symbolem narodowego socjalizmu i władzy Hitlera. W czasie przygotowań do procesu naziści byli poddawani licznym testom psychologicznym, które miały ocenić ich inteligencję, empatię i stan psychiczny. Frank podczas badań zachowywał się bardzo źle, płakał, krzyczał i użalał się nad sobą. Twierdził, że nie miał pojęcia o funkcjonowaniu obozów koncentracyjnych, choć jeden z nich znajdował się zaledwie kilka kilometrów od Wawelu. Zaprzeczał też znajomości planów zagłady Żydów, podczas gdy jego zastępca Józef Bieler brał udział w konferencji Wannsee, gdzie omawiano tę kwestię. Absurdalne były również pochwały Franka pod adresem Polaków, których przez cały czas wojny brutalnie wykorzystywał. Hans Frank, podobnie jak inni oskarżeni, był badany przez psychologa Gustawa Gilberta pod kątem ilorazu inteligencji. Uzyskał wynik 130 punktów, co było imponujące, choć nie najlepsze. Wyprzedzali go m.in. Hjalmar Schacht z 140 punktami czy Arthur Seyss-Inquart. Frank był człowiekiem wykształconym, o wysokiej kulturze osobistej, znającym się na sztuce, architekturze i muzyce. Grał na fortepianie i uważał Fryderyka Chopina za anioła muzyki. Obrońcą Franka został dr Alfred Seidel, który podczas procesu norymberskiego bronił również Rudolfa Hessa i Hermanna Göringa.
Seidel był dawnym nazistą, członkiem partii NSDAP do 1940 roku, a potem żołnierzem Wehrmachtu. Po wojnie stał się gorliwym obrońcą byłych nazistów. Obrona Hansa Franka była dla niego wyzwaniem, ponieważ proces przebiegał burzliwie i wymagał od niego dużego zaangażowania. Proces rozpoczął się 20 listopada 1945 roku. Następnego dnia wszystkim oskarżonym zadano pytanie, czy przyznają się do winy. Wszyscy, włącznie z Frankiem, zaprzeczyli. Już rok wcześniej, 18 października 1944 roku, każdy oskarżony otrzymał kopię aktu oskarżenia, który wymieniał cztery główne zarzuty: podżeganie do wojny, zbrodnie przeciw pokojowi, zbrodnie wojenne oraz zbrodnie przeciwko ludzkości. Podczas procesu zachowanie oskarżonych było różnorodne. Hermann Göring był arogancki, Albert Speer sprytny, a Hans Frank zagubiony. Na archiwalnych nagraniach widać go wyraźnie. Siedział w pierwszym rzędzie pomiędzy Alfredem Rosenbergiem a Wilhelmem Freikiem. Często nosił duże okulary przeciwsłoneczne i sprawiał wrażenie nieobecnego. Rzadko zabierał głos, a czasem na jego ustach pojawiał się trudny do odczytania uśmiech. Frank często zmieniał zdanie. Z jednej strony podkreślał niemal religijny wymiar procesu, twierdząc, że zbrodnie narodowego socjalizmu powinny być osądzone. Ale z drugiej krytykował skład oskarżycieli, zarzucając im brak wykształcenia prawniczego. Niejednokrotnie powtarzał, że mogą go sądzić tylko Niemcy. Jego postawa była zmienna i trudno było określić, która cecha dominowała. Proces trwał prawie rok. Oskarżeni nie tylko odpowiadali na zarzuty, ale też spędzali czas w celi z innymi więźniami i pisali wspomnienia. Frank unikał głębszych rozmów, skupił się na czytaniu. Towarzyszyli mu Rudolf Hess i Joachim von Ribbentrop, z którymi jednak niewiele rozmawiał. W jego nastrojach często zachodziły zmiany. 14 grudnia 1945 roku Frank zaatakował Göringa, mówiąc: „Jesteśmy tu przez Hitlera. Teraz pozostaje nam tylko powiedzieć prawdę”.
Göring naciskał na oskarżonych, by byli solidarni i nie zrzucali winy na innych. Amerykanie zareagowali zakazem wspólnych posiłków i spacerów, a Göring musiał jeść w izolatce. Frank nigdy nie lubił Göringa i często wyrażał swoje antypatie wobec niego, co widoczne jest w jego wspomnieniach. Hans Frank był najbardziej płodnym literacko oskarżonym podczas procesu norymberskiego. Jego erudycja i umiejętność pisania pomagały mu tworzyć wspomnienia, które w 1955 roku wydała jego żona Brigitte. Książka przyniosła jej ponad 200 tysięcy marek, co było znaczną sumą. Była czytana nie tylko przez historyków, ale także osoby związane z generalnym gubernatorstwem. W kręgach katolickich wywołała spory oddźwięk. Wspomnienia Franka cieszyły się uznaniem również wśród byłych członków Wehrmachtu i SS. Nawet Winifred Wagner, krewna słynnego kompozytora, organizowała uroczystości z okazji urodzin Hitlera. Warto jednak pamiętać, że niektóre fragmenty książki tworzyły alternatywną i wygodną wersję rzeczywistości. To w tych wspomnieniach Frank wysnuł teorię o żydowskim pochodzeniu Hitlera, która mimo pozornej wiarygodności została obalona badaniami DNA. Mimo wielu dziwnych zachowań Franka zdarzały się momenty szczerości. W rozmowie z Gustawem Gilbertem przyznał, że sam nie rozumie, dlaczego brał udział w machinie zbrodni. Podejrzewał, że nosi w sobie pierwiastek zła, jak każdy człowiek. Ambicja była dla niego głównym motorem. W wieku 30 lat był ministrem, woził się limuzyną i miał służących. Chciał rywalizować z dowódcami SS, a Hitler pielęgnował w nim to zło. Władza, uznanie i pieniądze wystarczyły, by stać się obojętnym na los milionów ludzi. Jednak Frank pozostawał kłamcą. 16 lutego 1946 roku w rozmowie z Gilbertem zaprzeczał udziałowi w masowych egzekucjach i rozstrzeliwaniach, twierdząc, że mówi o tym jak ksiądz na spowiedzi. Było to fałszywe. Dowodem na jego okrucieństwo jest rozporządzenie z 2 października 1943 roku, które nakazywało rozstrzeliwanie od 10 do 200 niewinnych osób za każdy akt dywersji w generalnym gubernatorstwie.
Frank miał krew na rękach, co pokazał dziennik przekazany Amerykanom. Jednym z najbardziej wymownych momentów procesu był 29 listopada 1945 roku, kiedy pokazano film z obozów koncentracyjnych. Sceny stosów trupów, złych warunków sanitarnych i więźniów na skraju śmierci wywołały ogromne emocje na sali sądowej. Materiał miał udowodnić, że oskarżeni nie mogli nie wiedzieć o zbrodniach. Nawet Göring był zszokowany. Frank był bardzo nerwowy, szeptał, wycierał oczy i płakał pod nosem. Późniejsza prezentacja filmów z Majdanka i Auschwitz 4 miesiące później wywołała już mniejsze emocje wśród oskarżonych. Przełom nastąpił 15 kwietnia 1946 roku, gdy zeznawał Rudolf Hess, pierwszy komendant Auschwitz, który potwierdził zbrodniczy charakter obozu i przekazał szczegóły jego funkcjonowania. 3 dni później jako świadek zeznawał sam Hans Frank, który zaskoczył wszystkich przyznaniem się do winy. Frank powiedział, że relacja Hessa wywarła na nim ogromne wrażenie i że czuje się całkowicie odpowiedzialny za zbrodnie narodowego socjalizmu. Wypowiedział wtedy słynne słowa: nawet 1000 lat nie zdejmie z Niemiec tej winy, co wzburzyło Göringa i zaskoczyło pozostałych oskarżonych. Frank był dobrym mówcą, a jego zeznania odegrały kluczową rolę w przebiegu procesu. Sam był dumny z tego kroku i chwalił się nim psychologom. 11 lipca 1946 roku obrońca Alfred Seidel wygłosił mowę końcową, przedstawiając Franka jako człowieka skruszonego, co miało działać na jego korzyść. Jednak na niekorzyść oskarżonego działał jego dziennik, który mimo prób wykorzystywania go na swoją korzyść, obnażał jego zbrodniczą działalność. Oskarżyciele nie dali się zwieść i nie uwierzyli w grę Franka. 31 sierpnia Frank wycofał się z twierdzenia o tysiącletniej winie narodu niemieckiego, ku zadowoleniu niektórych zbrodniarzy. Proces zbliżał się ku końcowi i czekało się na wyroki, które dla większości oskarżonych nie były niespodzianką. Debaty nad wyrokiem Franka odbyły się 2 i 10 września. Alianci mieli problem z jednoznacznym sklasyfikowaniem jego zbrodni, ale byli zgodni co do kary. Francuski przedstawiciel Henry Don de Faber zaproponował dla Franka dożywocie. Jednak przedstawiciele Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Związku Radzieckiego opowiedzieli się za karą śmierci.
Wyrok odczytano 1 października 1946 roku. Hans Frank został uznany za winnego śmierci milionów Polaków i Żydów oraz eksploatacji generalnego gubernatorstwa. Po ogłoszeniu wyroku Frank wrócił do celi, gdzie spotkał Gustawa Gilberta i powiedział: śmierć przez powieszenie, zasługuję na to i czekam. Cieszył się, że miał możliwość się bronić i przemyśleć swoje czyny. Egzekucja odbyła się w nocy z 15 na 16 października. Przed śmiercią Frank otrzymał rozgrzeszenie i przyjął komunię świętą. Następnie udał się do więziennej sali gimnastycznej, gdzie czekał na niego kat John Woods. Według świadków wszedł na miejsce egzekucji z uśmiechem, choć był nerwowy i często przełykał ślinę. Sprawiał wrażenie, jakby odczuwał ulgę, że w końcu zostanie ukarany za swoje zbrodnie. Poprosił Boga, by przyjął go łaskawie. Zamknął oczy i założono mu kaptur. Ciało Hansa Franka wraz z ciałami 10 innych skazanych przewieziono do Monachium, gdzie zostały spalone w krematorium, a prochy rozsypano w rzece Izarze. Tak zakończyła się historia samozwańczego króla Polski, który odpowiadał za śmierć milionów ludzi, likwidację polskiej inteligencji i grabież polskich dzieł kultury. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek. Patronami kanału są Krzysztof Szczygieł, Kuba Szafrański, Hubert Kędziorek, Adrian Giersz, Tomasz Sadurski, Katarzyna Rusnak, Krystian Dziarek, Radosław Kuśmierz, Damian Stasik, Damian Dziedzic, Julie Clark, Łukasz Papież, Urszula Babiuch, Paweł Łabno, Ewa Ogrodnik, Marcin Hatys, Kamil Kubów, Dariusz Stelmaczonek, Adrian Flor, Paweł Smoliński, Piotr Kośmider oraz Hubert Walas. Ich wsparcie pomaga w tworzeniu wartościowych materiałów edukacyjnych i historycznych.